Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Siemanko, witamy Pary i mój stary. Zapraszamy do wspólnego grania. Dzisiaj gramy z widzami Morświn Shop, który właśnie teraz tańczy i przeszkadza, że nic nie słychać, co mówię. Oraz Jeż gra z nami. Wszyscy mają w gotowości, startujemy.
A skończył, kiedy skończyłeś mówić. <laughs>
Gramy oddziały Battle Royale z budowaniem. Jakie zadanko może trzeba zrobić tygodniowe jedno? Zniszcz budowlę kulojazdem. Odbij się na trzech różnych tych poduszkach.
To wiem, mam pomysł. Zrobimy, że przejdziemy przez całą mapę. Przelecimy całą mapę.
Jak widać, Dafi gra dzisiaj nowym skinem, który kupił w sklepie. Polecam każdemu, fenomenalny jest.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Legendarny.
O, tak wygląda. O, wezmę tak, stanę za tobą. Ty, ale ja widzę, że widać... Czekaj, sprawdzę kto... Nie ruszaj się, nie ruszaj się, bo widać, widać. Dobra. Sprawdzę. Kto gra tym krukiem? Nikt nie gra, jest ciemno. Jak wchodzę jakby w twarz.
Bo to jest kruk sam w sobie. Gdzie lecimy? Nie na wykrzywione.
No, zawija świątynię.
Dobra, na zawiję świątynię lecimy.
Bo mamy koronę, więc żeby nie zginąć.
No, pamiętajcie, trzymamy się razem. Zdobywamy koronę dla Morświna i dla tego jeża.
Jason chyba to jest. Nie wiem, wiesz.
To jest jeż.
A.
Jazz. Czy lubisz jazz?
Trzy chyba tam biliony, tryliony, nie wiem.
Ile jest zer?
Czekaj, nie wiem, muszę to... Chyba 7, nie wiem.
No to 30 milionów.
Jak to? Raz.
Milion ma 6 zer, czyli 30 milionów.
A no.
Proste.
No tak. <gasps> Epicka roślina. <gasps> Nie zauważyłeś? Naprawdę? <laughs> Dwie epickie. Banner słabiutko. I bojowy karabin. Bardzo dobrze.
Chłopaki razem, razem.
Morświn Shop jeszcze nie wylądował.
Już wylądował.
Jak ktoś kogoś ma, od razu zaznacza, zaznacza. Gramy drużynowo.
Jaki jest pierwszy ten kolor?
Niebieski mam tutaj.
Dobra. To już ustawiam niebieski. To jest niebieski. Zobaczymy następny.
Jeść się jeszcze nie uleczył. Morfin, leczymy się.
Wszyscy. Nie mogę wyjść. O. Jaki tu jest kolor? Jest następny żółty. O, pompa biorę. Żółty, czerwony. Dobra. Już chyba wiem, jakie będą. Już widzę tak. Będę zgadywał. O! Niebieski, czerwony, żółty, czerwony. Zrobiłem.
Brawo. Już idę do ciebie.
Szybko, no nie! Morświn! Zginę. <laughs> Nie, przepraszam, nie będę zabierał wszystkiego. Proszę, ja tylko chcę leczonko. O, kubulek dołączył. Ja tylko leczonko sobie wziąłem. Ja też sobie.
Idę do was.
Paki, leczcie się. Będę mgiełka. A, jazz ten, nie dałem potek.
Ja to nie rozumiem niektórych, jak oni grają i się nie leczą.
<laughs> Też nie. Dobra, biegnę. Pierwszy raz, zobaczymy, czy mi się uda. Udało mi się, nawet nic mi nie zadało, nic. Łatwiutko. <laughs> Mityczny owoc.
Jest, chodź tutaj. Otwarta jest butla.
Fontanna. Typ! Jesz ma typa. Ma na biało.
My to jak wygramy tutaj z nimi, to będzie fuks.
Ha. Czemu? Jeż nie jest uleczony. Jeż, ulecz się.
Potki są.
Ja idę na rzut.
Duża potka. Najpierw wypij mało, małe wypij, najpierw jesz.
Ciii.
Tu masz.
Ciii. Za głośno słychać.
A, przepraszam.
<laughs>
Mam taki donośny głos.
Aha. Proszę, kto chce pompeczkę? Mam! Mam podkładkę. Polecimy w kosmos. Tylko nawet teraz trzeba znaleźć samochód. Ktoś tu jedzie na tym.
Z tyłu strzelają.
Ja strzelam do typa.
No to co nie zaznaczasz?
No mówię. Ale uciekł. Na dziku. Dzik ratuje świat.
Ja dziękuję, nie chcę tego.
<laughs> Co tam się dzieje? Bo słyszę, że...
Amunicję potrzebuję do mini.
Dominik, co?
Do szybkostrzelnego tego.
Minigun? A, ja mam bardzo mało. I ja...
Kto to zginął?
Morświn. Z wysokości.
Podnieście go.
Chodźcie na stację.
Ma on potki albo coś? Tu są bandaże. Tu. Paker, za daleko jesteś od nas.
Mówiłem, że idę na stację.
No to ale oni nie wiem, nie mówią, czy idą, czy nie idą. Poczekaj.
Są już wszyscy.
Jaki masz pistolet maszynowy?
Zielony.
Zielony? Ty lubisz pistolety maszynowe? To chodź.
Tak, najbardziej.
Patrz, chodź, zobacz. Weź to. <laughs> Jadą! Oh my god! Co tu się dzieje?
Nie przegrajmy tego.
Próbuję...
Leżę.
Chcę kupić pistolet!
Paker, musisz to wygrać z nimi wszystkimi. Czekaj tutaj w środku. Czekaj, czekaj tutaj na nich. Pięknie. Pięknie.
Grając w wykrzywione wieże nauczyłem się trochę grać. <laughs>
Ten jeden ogarnia.
Nie ogarnia. Znaczy ogarnia, tak.
Dobrze. Widzicie, chłopaki?
Ładnie tak było dobijać.
Jeszcze gdzieś musi być jeden. Bo nie padł. Weź nasze karty już. Jedzie ktoś. Nie, myślałem.
Jedzie. A to bot.
No, bierz karty, karty.
Czekaj, bo na bank gdzieś leczy. Jestem pewny. Widzę go! Schował się pod tym.
Czwórkę się chowali.
Przestraszył się.
Czwórkę się chowali przede mną. Nie mogę. Wow! Uciekł. Ha!
Wiesz, kartę jeszcze.
Wiem, wiem, spokojnie.
Od razu nas tu uleczysz może. Nie, tu nie ma.
Jest. On wziął karty. O. Tu jeszcze był. Jedna korona, co z nią zrobić?
Weź koronkę. Dobra. Dawaj, ulecz. Będziemy musieli gdzie indziej zdobyć. Ale ważniejsze, żeby była wygrana.
Ale nie.
Oczywiście wygrana dzięki Pakerowi.
<laughs>
Chłopaki, wy musicie pokazywać typy, z której strony. Wszystko tu jest oddziałowo. To jest bardzo ważne.
Ich nie słychać. Trzeba zaznaczać. Jak to odznaczyć? No nie. Ale kozacko, już się nauczyłem obudowywać bus. Tak się powinno obudowywać bus. I od razu lećcie tam
Wszyscy w jedno miejsce. Zaznacz, gdzie mamy leczyć.
na stację. Tylko bo wy macie taki słaby lot, to jak chodźcie wszyscy obok mnie, chodźcie, nie zbierajcie rzeczy. Bo mam rifta, chodźcie do mnie. Chodźcie.
Ktoś tu buduje.
Pójdziemy po rzeczy, chodźcie.
Jestem.
Dobra, jesteście, używam. Idźcie na stację, leć.
Gdzie ta stacja?
Tu jest
Jaki kolor twój jest?
fioletowy.
Fioletowy, dobra.
Jedzie ktoś tu. Czy to jest ten... Uleczył ich! To są ci ludzie. Ja ich załatwię, wyjdźcie po rzeczy.
Nie, nie, nie walcz bez nas, chodź do nas. Nie walcz z nimi teraz.
No, ale tu jest sam jeden. Że jest z nami nie... Nie. My też mamy.
Typa mam.
Ojeju. Co tu się dzieje? Nie mam potek. Nie.
Zaraz zginę.
Cała trójka na mnie wjeżdża.
On tu gdzieś jest, ten typ. Dasz radę?
Jeden pokonany.
Jadę do ciebie.
Drugi pokonany.
Nie no, tu mnie załatwi zaraz.
Trzeci pokonany.
Czekał na mnie. Oj Boże, Boże.
Jest!
A czego Morszwin wyszedł i jest?
Nie wiem.
Idź po moją kartę, szybko, szybko, szybko w kartę.
Dobra. Bo ja uleczę się, bo żeby tam nie było, że wiesz.
Dobra.
Paki myśleli, że przegramy.
No ale to przegra do końca, no. Jak mogli wyjść z gry?
Nie wiem. Możemy się wykończyć. Nie to. Dobra, wezmę ci pompę. Nie, dobra, nie wezmę ci to jednak.
11 osób. Holender jasny.
Jest dobrze.
Bardzo dobrze. Paker, chyba zaczniesz grać arenę.
<laughs> No bo poćwiczyłem dużo na tym wykrzywionych wieżach.
Bo to właśnie to trzeba ćwiczyć. Najważniejsze są treningi. Musimy wprowadzić te treningi do nas na kanał.
No.
Możesz mnie jeszcze tylko odrodzić w jednym miejscu tutaj.
Z Olis Kingiem trenowałem. Ej, czemu nie mogę?
Ktoś strzelał.
Wiem. Chyba będą chcieli mnie załatwić. Ja nie mam leczenia.
Tam jest ktoś.
Będzie leczył.
To nie idź, nie lecz mnie.
Nie, jest szansa, szansa, szansa.
Kucaj. Kucaj. Obij go, obij go już.
Teraz ktoś po mnie idzie. No nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Będzie dobrze.
Go, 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 go.
Go, leć, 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 leć. Nie, nie, że ten wilk mi zniszczy budowlę.
Niech ten wilk atakuje tam. Idę do budynku.
Dobra. Zdążę, zdążę, zdążę. Nie zdążę.
Jak znajdziesz medmgiełkę, to mów.
Masz apteczki.
No wiem. Albo jak znajdziesz potki. Bo ja nie mam potek takich, wiesz, że jak ktoś mi zada, bo nie mogę się uleczyć.
Wiem, szukamy, pokucamy.
Spokojnie, spokojnie. Chodź do mnie. Ulecz się tu apteczką. Stały 3 drużyny. To jest 2, 3, 2, 3, 3. Nie. Czekaj, 3 drużyny? My jesteśmy w dwójkę.
Zdążę?
2 plus 3. Ej, coś mi tu nie gra. 3 drużyny, 9 osób.
No, każdy po trzy.
My jesteśmy we dwójkę. Nie, widzisz? Leżą. Potki! Proszę, potka. Jednak... Ale ta pompa jest kozacka pierwszak. <gasps>
Z tyłu jest.
Tu jest. Na górze. Bierz go, bierz go. Z kilofa go biorę. Jest!
Wygrana, proszę Państwa! Piękny meczyk. Paker83 zrobił dzisiaj Mistrzostwo Świata.
Dziękujemy za oglądanie.
Widzicie, jak nie warto wychodzić?
Zapraszamy na kolejne odcinki.
Łapeczki, łapeczki. Uczymy się grania. Znaczy Paker uczy nas grania.
Nie.
Pozdrawiam, hej.
Nara.